Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy. Ja jestem Łukasz Łuki Jesionowski, a to jest kanał Kierowca versus Sport. No i dzisiaj poruszymy taki temat, moi drodzy, a po drugie zapraszam Was na Facebooka, Instagrama, TikToka. Oczywiście subskrypcję dajcie też na YouTubie, bo ten kanał coś tam powoli, powoli idzie. Po prostu czasu brakuje, bo dużo treningów, dużo innych rzeczy i brakuje czasu na złożenie tych wszystkich filmów, ale malutkimi kroczkami robię sobie postępy i coś tam wrzucam. Ale dzisiaj temat dosyć dla mnie zaskakujący. Pierwszy raz się z tym spotkałem. E, trenując sporty walki stójkowe nie miałem z tym do czynienia, ale wchodząc na matę, na kulanki, czyli na brazylijskie jiu-jitsu, jest to standardowe. Więc lecimy z tematem ringworm. I jest to e, taka chyba grzybica, e, gdzie się ocieramy o siebie na, na macie, po macie się kulamy, różne są przetarcia i na e, ciele potrafi powstać grzybica w kształcie, trochę zbliżę Wam, okręgu. U mnie już schodzi, bo już prawie tydzień e, odpoczynku mam, już schodzi, ale taki okrąg w środku pusty, czerwony, ringworm się nazywa. No i moi drodzy, no trzeba było zrobić sobie pauzę od treningów, żeby nikogo tym nie zarazić, e, więc zejdzie mi to, myślę, że jeszcze w tym tygodniu e, i wracam sobie na matę. A na razie robię sobie przerwę. Troszkę mówię, zaskoczyło mnie to. Ogólnie na ciele powstaje lekko swędzi. Ja bardziej myślałem na początku, że to jest od, ugryzienie od kleszcza i że to jest tak zwany ten rumień, e, bo weekend wcześniej sprzątałem na podwórku liście i mówię, kurczę, no jak nic, użar mnie. No ale na macie jak byłem, trenerzy zauważyli to przed rozpoczęciem treningu, że mam coś na ręku i powiedzieli, że z tym nie mogę wejść, bo to właśnie się nazywa ringworm. Używa się maści grzybicznych z antybiotykiem i to schodzi tam po niecałym tygodniu, powinno zejść. U mnie troszeczkę dłużej, bo na razie zwykłych maści używałem. Na początek wszedł Nizoral maść, to jest do, ten do łupieżu, bo też jest grzybiczny, ale nie zadziałało, wziąłem sobie od lekarza ten maść inną, lepszą, mocniejszą i widzę, że już powolutku schodzi. Ja sobie wezmę łyczka. O, właśnie przyszła Kita na nagranie. Chodź, Kitka. Troszkę do kamery tutaj poopowiadamy.
No i moi drodzy, no trzeba zrobić sobie tydzień przerwy, albo nawet będzie u mnie prawie dwa tygodnie, bo nie wiem, czy w tym tygodniu jeszcze dam radę pójść, bo chcę, żeby to całkowicie znikło. Ale z treningami sobie nie odpuszczam, moi drodzy, cały czas bieganko, siłownia, oczywiście wiecie, u mnie na pakerni, trening siłowy, jest co robić. Do tego na przykład dzisiaj z rana poleciałem sobie pobiegać, a chyba siedem z kawałkiem zrobiłem. I Nordic Walking, tak naprzemiennie, co by nie, nie odpuszczać sobie z treningami, to, że muszę z jiu-jitsu na razie przystopować, to jest jedna rzecz, a druga, że mogę robić co innego, więc nie rezygnuję całkowicie i nie siadam i nie rozpaczam na tym, bo jest wiele alternatyw, rozwiązań, wyjść innych i wiele innych rzeczy można robić. Także moi drodzy, takim głównym tematem dzisiejszego filmiku taka informacja, że takie rzeczy się zdarzają, pojawiają. Dla mnie to jest jakaś nowość, wiecie, dopiero trenuję w maju albo w czerwcu, <clears throat> będzie dwa lata, jak trenuję jiu-jitsu, wcześniej w kimonach, więc podejrzewam, że w kimonach tego tak nie jest łatwo szybko złapać, ale ostatnimi czasy zacząłem też trenować właśnie no-gi i też mam zamiar w nich startować, więc no akurat właśnie przy no-gi, gdzie jest się na krótki rękawek i tarzamy się po ziemi, są różne otarcia, to jest ta przyczyna. Nic, po prostu rashguardę sobie kupię, długie leginsy i będę sobie w dłuższych rzeczach ćwiczył. Nie poddajemy się, zamieniamy, nie odpuszczamy od razu, bo jest wiele rozwiązań, wiele alternatyw, moi drodzy, na takie rzeczy. Świat się nie załamuje, dwa tygodnie przerwy, ale kondycję i siłę dalej budujemy, także nic nie zaszkodzi, moi drodzy. Tyle w tym temacie. To taki informacyjny, moi drodzy, wasze zdróweczko, bo jorbunie sobie siorbie. Jakby ktoś był zainteresowany, Yerba Mate dwadzieścia cztery, kierowca dziesięć, macie zniżkę, możecie sobie wejść na stronkę, kto by chciał siorbać, naprawdę daje energii i dużego kopa. No, a ja, moi drodzy, poranne bieganko mam zrobione, szykuję się powoli do pracy, trzeba sobie uprasować koszulkę, naszykować sobie posiłki i lecę dzisiaj do pracy. Życzę wszystkim miłego dzionka, dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, moi drodzy, do lajkowania. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj są, oglądają te moje filmiki i do zobaczyska, do następnego odcinka.